Siemaneczko ludzisko, z tej strony. Keryfly Kobik GG 7331. W sumie Kobik GG 1335, nie wiem, co ja gadam. Więc dzisiaj nagrywałem z tego właśnie serwera tutaj reklamę, ale nie wiecie, co się stało. Mam helpera, więc będą dni z życia helpera. Tylko jeszcze muszę te komendy od administratora, znaczy no unban, ban, sprawdzanie i vanish. I będę miał wszystkie, które potrzebuję, i będę zaczynał nagrywać, więc to zależy od naszego tutaj admina Paweł, znaczy ThEpAwELO lub Ksawier 1946. To tylko od nich zależy, że będzie ta seria, więc napiszcie po prostu w komentarzu, że chcecie tą serię, to ja im to pokażę i mi dają, więc może będę miał awans na moderatora, już siedmiu typa zbanowałem, więc no, IP w opisie i nara, hej.